Cześć! Przyłapałeś swoje dziecko na kłamstwie? Nie reaguj złością, to pogorszy tylko sprawę. Większość nastolatków kłamie, ale nie dlatego, że chcą cię oszukać. One kłamią dlatego, że boją się reakcji rodzica. I zamiast krzyczeć, powiedz: rozumiem, że bałeś się powiedzieć prawdę. Co możemy zrobić następnym razem, żebyś jednak tą prawdę mi powiedział? Wiesz, że dzieci uczą się kłamać w wieku trzech czterech lat, ale badania również pokazują, że dzieci rzadziej kłamią, gdy mają poczucie, że rodzic ich nie ukarze, ale wysłucha. I ostatnio napisał do mnie tata jedenastoletniego Wojtka i powiedział, że odkąd z żoną wprowadzili te moje zasady, zauważyli, że Wojtek częściej mówi prawdę, rzadziej kłamie. No i przede wszystkim, nawet jak nie jest dumny ze swojego zachowania, to i tak tym rodzicom mimo wszystko to powie. Mnie ucieszyła bardzo ta wiadomość, super, nie? No ja byłam zadowolona, że działa, udało się, więc jeśli u nich działa, to u Ciebie też to się sprawdzi. Koniecznie daj w komentarzu, czy przyłapałeś swoje dziecko na kłamstwie? Jeśli tak, to jak zareagowałeś? Może masz jakieś inne sprawdzone sposoby, którymi możesz podzielić się z innymi rodzicami. Jeśli mnie jeszcze nie obserwujesz, pamiętaj plusik, tam trzeba kliknąć. No i tapujemy, tapujemy, czyli serduszka będą się pojawiać, jeśli będziesz paluszkiem klikał na ekran. Za co dziękuję. Pozdrawiam, mama nieidealna kropka p l.